Jak wygląda aktualna sytuacja na rynku kryptowalut, czyli analiza Bitcoina, E T H oraz kilku altcoinów? Cześć, z tej strony Łukasz. Witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale standardowo zobaczymy sobie, pomówimy, omówimy sobie potencjalne scenariusze wzrostowe i spadkowe. Powiem Wam, jak ja widzę rynek, a jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco. Także nie przedłużając, lecimy przed ekran komputera.
No i jesteśmy przed ekranem komputera. Wczoraj mogliśmy zauważyć nie tylko Black Friday w sklepach na całym świecie, ale również na rynku kryptowalut mieliśmy bardzo fajne spadki, spadki do wyznaczonych stref. Za chwilkę przejdziemy sobie do analizy Bitcoina, E T H oraz kilku altcoinów. Zanim jednak do tego przejdziemy, jeżeli chodzi o Black Friday, przedłużam dla Was możliwość dołączenia i skorzystania z mojego kursu w promocyjnych cenach. Napiszcie do mnie na priv, jeżeli to Was będzie interesowało. Jak wiecie doskonale, ja stawiam tutaj na edukację, o czym rozmawiamy zresztą cztery razy w tygodniu. Jutro widzimy się na podsumowaniu tygodnia moich pomysłów na trade oraz sygnałów dostępnych na forum mister Advice. Jeżeli chodzi o promocję właśnie na kupno moich kursów, które znajdziecie w zakładce moje kursy na stronie łukasz pacholski kropka p l. Przedłużam tą promocję do jutra, do niedzieli, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, więc jeżeli to Was interesuje, to wbijajcie, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. A z tych kursów możecie się nauczyć właśnie strategii, których ja używam do swojego tradingu i do analiz, które Wam pokazuję na moim kanale. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Najpierw zacznijmy od analizy wcześniejszej, czyli wyznaczonej strefy, znaczy ta strefa nie była wyznaczona, ta strefa czerwona nie była wyznaczona na spadki, troszeczkę wyżej była ustawiona, natomiast teraz ją ustawiłem do aktualnej sytuacji. Natomiast pamiętacie, wyznaczona wcześniej strefa trzymająca cenę na wzrosty, raz, co zagrywaliśmy w zeszłym tygodniu, pokazywałem Wam to na moim Instagramie, jak to było rozgrywane, pomysł na trade dla mnie i dla moich partnerów edukacyjnych. Drugi raz cena nam utrzymała, skąd mieliśmy odbicie jeszcze raz i mieliśmy wczoraj mocne zejście do wyznaczonej lokalnej strefy. Pamiętacie, mówiłem Wam o tym w środę, że tutaj spodziewam się jeszcze zatrzymania ceny z lokalnego tego ruchu ewentualnego spadkowego. Zobaczcie, jak pięknie cena właśnie zatrzymała się w tej wyznaczonej strefie. Gdyby ta strefa nam puściła, tak jak wspominałem wcześniej, spodziewam się zejścia do okolic pięćdziesięciu dwóch, pięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów, natomiast teraz wygląda to dosyć mocno manipulacyjnie i ma to sens, aby stąd cena nam się utrzymała. Ale żeby to było potwierdzone, powinniśmy zobaczyć wzrosty powyżej pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, a najlepiej powyżej linii trendu i tej strefy tutaj trzymającej cenę teraz w tym momencie na spadki. Teraz możemy sobie to przestawić.
I w każdym tym ruchu, w tym momencie bez wybicia nowego dołka, ta strefa będzie trzymała cenę na spadki, więc wybicie tej linii trendu może oznaczać dojście właśnie do tej strefy, ewentualny retest z punktu analizy technicznej i ewentualna kontynuacja ruchu wzrostowego. Dla mnie takim potwierdzeniem na ewentualną drogę do nowego A T H i kolejnych wzrostów dopiero będzie wybicie i powrót powyżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów, gdzie widzimy tutaj w tym momencie jest w cudzysłowie mocny opór dla ceny. Dwa tygodnie temu rozmawialiśmy tutaj o potencjalnym wyckoffie, natomiast też ostatnio Wam mówiłem, że jeżeli cena nam tutaj zjedzie niżej, no to ten wyckoff, czyli dystrybucja będzie tutaj zaburzona, tak jakby ten wyckoff nie będzie miał tutaj miejsca i w tym momencie mamy tak jakby tutaj właśnie korektę, to co mówiłem Wam również wcześniej, czyli tego typu korektę, która miała miejsce we wcześniejszym ruchu wzrostowym. Mieliśmy ten, tą falę wzrostową i mieliśmy korektę. Zobaczmy sobie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o FIBO. Cena nam tutaj doszła pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden tego ruchu wzrostowego, tej fali wzrostowej. Teraz mamy to samo, kolejna fala wzrostowa na interwale jednodniowym i zobaczmy, gdzie teraz jest cena, jeżeli chodzi o zniesienia Fibonacciego. Na pięćdziesięciu procentach cena się w tym momencie zatrzymała. Możliwy jest jeszcze zjazd do sześćdziesięciu jeden, ale nie musi być. Bitcoin bardzo często lubi właśnie zniesienie Fibo pięćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Oczywiście sześćdziesiąt jeden jest tym najczęściej spotykanym odniesieniem, tym punktem, gdzie cena się zatrzymuje, zarówno na Bitcoinie czy na złocie. Taki złoty punkt, jeżeli chodzi o zniesienie Fibo. Dlatego dalej ta strefa jest dla mnie aktywna, ale również te poziomy były poziomami, które wystarczą już, jeżeli chodzi o potencjalne dalsze spadki. Ale tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o interwał jednodniowy, najlepiej by było powrót, zobaczyć powrót powyżej właśnie tej świeczki manipulacyjnej, która miała tutaj miejsce i wtedy będzie można szukać potwierdzeń kolejnych na ruch już wzrostowy ku nowemu A T H, a przynajmniej do okolic sześćdziesięciu trzech tysięcy dolarów, gdzie również tutaj jest opór dla ceny. Jest dużo oporów przed nami, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa pięćset, sześćdziesiąt trzy sześćset, sześćdziesiąt cztery i wtedy jak już to zostanie wybite, to spokojnie będziemy lecieli po nowe A T H. Tak wychodzi z mojej analizy. Oczywiście pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne. Pamiętacie, również wyznaczyłem tą strefę na spadki, skąd właśnie cena nam zaczęła tutaj ładnie spadać. Co prawda tej strefy tam zabrakło, nie wiem, z siedemdziesięciu do trzydziestu dolarów centralnie, żeby cena doszła do tego boksa, który wyznaczyłem. Nie zmienia to faktu jednak, że ta analiza została tutaj bardzo ładnie zrealizowana. Mamy weekend, więc teraz czekamy na to, co się wydarzy. Prawdopodobnie nie zobaczymy mocnych ruchów wzrostowych, ponieważ weekend jest zmniejszony wolumen w ostatnich kilkunastu miesiącach, ale oczekujemy. W tym momencie zagrywam ruch wzrostowy, wyznaczone poziomy realizacji zysków lokalnie są właśnie tutaj.
I w poniedziałek zobaczymy sobie, jak to zostało zrealizowane, natomiast jutro widzimy się w podsumowaniu tygodnia. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Bitcoina, czyli mamy strefę trzymającą cenę na spadki. Czekam wybicia reakcji, wybicia tej strefy, wybicia sześćdziesięciu tysięcy dolarów. Wtedy będę szukał kolejnych potwierdzeń i wejść w pozycję na wzrosty. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalny dalszy ruch spadkowy, tutaj również oczekuję swoich pozycji i zakupów. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na E T H. E T H po raz kolejny pięknie wyznaczona strefa na spadki została tutaj nam właśnie zrealizowana. Zobaczcie, jak cena ładnie doszła do wyznaczonych poziomów i stąd zobaczyliśmy właśnie ten ruch tutaj spadkowy. Znowu do strefy, którą wcześniej wyznaczyłem, która trzymała nam cenę wzrostowo, gdzie również zagrywaliśmy pozycję na wzrosty. Pokazywałem Wam to właśnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l. Mogliście zaobserwować moje wejścia w pozycję, jak to zostało zrealizowane. I mieliśmy pierwszy ruch wzrostowy, potem drugie wejście i w tym momencie tutaj akurat shorta nie zagrywałem, nie zagrywaliśmy, ale pięknie zeszło do strefy i teraz oczekuję tutaj właśnie kolejnych ruchów. Natomiast na spokojnie czekam, co się wydarzy, ponieważ uważam, że możemy zobaczyć jeszcze wybicie tego tutaj, e, wsparcia dla ceny, ponieważ stworzył nam się lokalny potrójny dołek, a jak mamy potrójny dołek, to często jest on właśnie do wybicia i w tej strefie będę tutaj oczekiwał, co również znaczyłoby ruch spadkowy na Bitcoinie. Tak to by wyglądało, więc pasowałoby, aby cena jeszcze raz na Bitcoinie również spadła.
I jeżeli cena na Bitcoinie spadłaby nam właśnie do tej wyznaczonej kolejnej strefy, no to idealnie tutaj na E T H również byśmy zobaczyli zejście do wyznaczonego kolejnego poziomu, który wybiłby właśnie te stop lossy. Tak to wygląda aktualnie. Strefa wcześniej wyznaczona raz, dwa, trzy. Pięknie nam cena tutaj zeszła. W tym momencie widzimy zatrzymanie się na linii trendu. A jeszcze zobaczmy, gdybyśmy tą linię trendu poprowadzili po nowych szczytach, czy gdzieś tutaj będziemy mieli wspólny punkt. No mamy pięknie, pięknie tutaj cena nam dochodzi również do tego szczytu, więc tą linię trendu również sobie w tym momencie zostawię. O, mamy piękne potwierdzenie w sumie na tą linię trendu, więc takim nowym odniesieniem do potencjalnych ruchów wzrostowych kolejnych na pewno będzie wybicie tej linii trendu. Wtedy możemy lecieć po te strefy, te poziomy, które tutaj wyznaczyłem. Jeżeli to zostanie gdzieś tutaj właśnie wybijane powoli, to również zrobię aktualizację tych potencjalnych poziomów realizacji zysków, jeżeli chodzi o E T H. Tutaj będziemy mieli lokalny jeszcze opór, który wcześniej był respektowany kilkukrotnie. Widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jak spojrzymy sobie w lewo, to również tutaj cena nam respektowała te właśnie tutaj poziomy, więc też będę zwracał uwagę na ten właśnie poziom tutaj. Jeżeli chodzi o E T H, strefa trzymająca cenę na spadki plus linia trendu spadkowego, nowa linia trendu spadkowego, myślę, że to możemy sobie w tym momencie skasować, mając te potwierdzenia tutaj, gdzie cena nam się właśnie zatrzymała bardzo ładnie i w przypadku ewentualnego ruchu spadkowego jeszcze właśnie do tej strefy będę oczekiwał kolejnych ruchów spadkowych.
Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na docie. D O T. Pamiętacie, kiedy cena nam doszła do tej strefy, mówiłem Wam o tym, że mamy tutaj ruch wzrostowy, zatrzymanie się ceny i podkreślałem, że ja oczekuję zejścia do tej wyznaczonej strefy, tej zielonej z mojej strategii i pięknie nam cena właśnie tutaj i stąd się cena tutaj właśnie zatrzyma, w tym momencie lekko odbija, ale gdybyśmy mieli zobaczyć jeszcze jakiś ruch kolejny spadkowy, to w tym momencie ewentualnie ten poziom tutaj, czyli okolice trzydziestu jeden, trzydziestu dolarów, może nam tutaj już zatrzymać cenę. Jeżeli chodzi o linka, tutaj również Michał mi bardzo ładnie tutaj napisał, zrealizował zyski, ponieważ mówiłem o tym, że możemy zobaczyć jeszcze spadki. Co zrobiliśmy? Cena nam tutaj właśnie się zatrzymała na chwilkę, wybiła to wsparcie. Pamiętacie to wsparcie dawno temu mówiłem Wam o tym, że jak to wsparcie zostanie wybite, znaczy wtedy ten opór, no to zobaczymy wzrosty bardzo ładne i cena nam doszła do poziomu realizacji zysków. Zobaczcie, jak idealnie, skąd zobaczyliśmy właśnie te spadki. To już będzie kilkadziesiąt procent, prawie czterdzieści procent z tych poziomów realizacji zysków i dochodzi cena do wcześniejszych poziomów właśnie na kupno. Więc jeżeli chodzi o linka, powrót dopiero powyżej trzydziestu, dwudziestu ośmiu może nam oznaczać tutaj ewentualny kolejny ruch wzrostowy. B N B. B N B nam szybko odbija, doszło do tego wsparcia i po raz kolejny nam cena zaczęła tutaj odbijać, ale zobaczcie, właśnie teraz, teraz to zauważyłem, po raz kolejny cena przetestowała ten opór dla ceny trzysta pięćdziesiąt siedem. Pamiętacie? Raz, dwa, trzy, spadki, bam, kolejny raz, więc jak cena nam to wybije sześćset pięćdziesiąt osiem, to otwarta droga jest do sześćset dziewięćdziesiąt jeden, siedemset siedemdziesiąt cztery. A D A. A D A dochodzi do kolejnego poziomu zakupowego na jeden pięćdziesiąt. Mówiłem Wam ostatnio, że po wybiciu tego wsparcia możemy zobaczyć właśnie zejście do tych poziomów. Bardzo mi się nie podoba to, co wyprawia A D A. Wcześniej ten boks akumulacyjny, myślałem, że cena nam właśnie może stąd właśnie fajnie wystrzelić, natomiast tak nie zrobiła, wyszła dołem i poleciała do kolejnych poziomów tutaj zakupowych. Ok, fajnie można było stąd zgarnąć trzydzieści procent, ale cena potem zjechała niżej. I tak to wygląda. Zobaczmy, jakiego altcoina wybraliście w poprzednim materiale, który najczęściej był powtarzany. I co tutaj mamy? A D A była, Luna. Luna powtarza się chyba najczęściej, więc zrobimy analizę Luny. Ok, potencjalna strefa zakupowa, która może utrzymać właśnie te poziomy tutaj na ewentualne kupno, to właśnie w tym momencie będzie ten boks, czyli okolice trzydziestu siedmiu, trzydziestu pięciu.
dolarów. Tutaj mamy w tym momencie stworzony również potrójny dołek, który może zostać wybity jakimś szybkim ruchem i stąd rozpoczęcie ruchu wzrostowego. Poziomy realizacji zysków osiągnięte i kolejne ewentualnie pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem dolarów siedemdziesiąt jeden następnie. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Pamiętajcie, możecie jeszcze skorzystać z promocji Black Friday, a w zasadzie Black Weekend, więc piszcie w razie pytań na Instagramie łukasz pacholski kropka p l lub na Facebooku i widzimy się jutro i w niedzielę w kolejnej analizie rynku kryptowalut. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.